Trzysetka docierania, ciąg dalszy. Ile to zrobiłem dzisiaj kilometrów? czternaście kilometrów, dwadzieścia pięć minut. Podjechałem na piaskownię, zobaczyć, co tu się dzieje. No, chińska moc kładzisza. I co, pokażę wam coś śmiesznego na TikToczku, bo ostatnio e, lekkie aferki się porobiły pod filmami, chociaż patrząc na komentarze, to jednak okazało się, że większość ludzi, bynajmniej moich widzów, jest normalnych i nie przeszkadza im, że ktoś wydał dwanaście tysięcy pięćset czy tam trzynaście tysięcy na chińskiego crossa i o dziwo ma frajdę z tego. Jak to jest możliwe? Najbardziej mnie rozbawił na TikToku komentarz pana Bambo. Zobaczcie, jaki Bambo jest szefem. Normalnie ja się śmiałem z dwadzieścia minut. Bambo, jesteś po prostu kozak. Oczywiście moto po prostu wyrywa wszystko za sobą, co jest. Bo to, tak jak mówiłem, to już nie jest osiemnaście.
Poniżej sześciu zer to wszystko małe siusiu. Podwójne D za mało, ja chcę większych biustów. Cartier, bransoletka i pierścionek Tiffany. Kilka
Tak jak widzicie, Bambo jest szef wszystkich szefów. A ja co, śmigam sobie dalej. O, kymo leci, kymo. Kasiora na sprzęty jest, ale na kask zabrakło. Dobra, nawet nie nagrywam, bo to wstyd tak bez kasku latać. Powiem wam, że jak po moim docieraniu sprzęcior się nie rozleci, to będę kurde w szoku. Sprawdzałem po szutrówkach. No to jest głupia. Rozwalę maszynę, zobaczycie. Chociaż znajdzie się kilku znawców, gdzie powiedzą, że oni wymienili tłok i nie docierali, tylko od razu rura. No dobra, ale to jest cały nowy motocykl, chłopie, nie tylko tłok. Poza tym, co mi do tego? Rób sobie jak chcesz, nie? Ale sto jedenaście I to jeszcze nie była koniec. Tam pisałem z kilkoma ziomkami. Po moim filmie się odezwało, że też mają takie maszyny. Jeden mówi, że V-Max pakę trzydzieści. W drugiej ekipie chyba trzy takie sprzęty latają, jakieś zębatki mają pozmieniane niby nawet na moc, tylko już maszyny są bardziej dotarte i mówią na spokoju paka trzydzieści, paka czterdzieści, także pewnie sto trzydzieści jest możliwe jak nic. <laughs> Ale lata! Najfajniejsze, że za czym G P S złapie taką prawdziwą prędkość, to już trzeba dohamowywać. Muszę sobie normalny licznik tutaj zamontować, bo z tym G P S-em to jest w ogóle w lesie, to on czasami lecisz pełną dzidą, a tu jest zero, nie? Jak zgubi satelitę. I później ktoś powie, że drzewa wszystko zacina, a on ma sześćdziesiąt na liczniku. Takie coś G P S to na ulicy to działa jeden do jednego z dobrym licznikiem, jak się zeskaluje, naprawdę. Bynajmniej ta apka. Ale w lasach, w jakichś takich terenach, no to, to powiem wam, że więcej nie pokazuje niż pokazuje, także bez sensu. Wiarygodne nie jest. Ale fajnie wygląda, nie? Ja to i tak praktycznie na tą prędkość nie patrzę. Czasami jak gdzieś chciałem sobie sprawdzić jakiegoś V-Maxa czy coś na szuterkach, to tak, bo w terenie to i tak, gdzie tam, gdzie tam się będziesz patrzył na licznik, jak tutaj wiesz. Tyle się dzieje. Kamienie, korzenie, piachy, zawieszenie przód, tył pracuje. Nie wiem, po co wam o tym gadam, naprawdę.
Kibel.
Ech, zgasimy X śmietnika. Teraz to już będzie X śmietnik, już tak został przechrzczony. Patrz, widziałeś? Nie trzeba opierać o drzewo.
Magic.
No i co, maszyna lata. Bambo jest po prostu giga mega sztosem. Chińskie żaróweczki świecą. Tutaj ten korek od chłodnicy to chyba pokazuje cudawianki, tak mi się wydaje. W ogóle nalałem dużo płynu i z plusów, że ktoś tam pisał, że może mi wywalić uszczelkę na przykład pod głowicą, bo o co tu chodzi? Tu jest jeden i jeden bara, czyli po prostu jak jest takie ciśnienie jeden i jeden bara, to ta sprężynka się uchyla do góry, czy nie wiem dokładnie jak to tam działa i płyn jest po prostu wyrzucany przez wężyk, żeby nam po prostu nie rozsadziło no tutaj chłodnicy i innych rzeczy. Nalałem dość sporo tego płynu i widzę, że tutaj kapie, bo, no bo jest go za dużo po prostu, wytwarza się duże ciśnienie i ten płyn mi wyrzuca. No ale żeby tak jakoś w miarę wiarygodnie pokazywał, no to to powinno być pełne, a jak jest pełne, to, to kapie, także nie wiem, myślałem jeszcze, żeby sobie zbiorniczek tutaj yy, kupić, więc po prostu ten płyn zamiast gdzieś tam skapywać, to on by był do zbiorniczka i później jak ochłonie motocykl, to on z powrotem by był zaciągany do chłodnicy. Nie bardzo mam pomysł, jak to przymontować. Te motocykle takie cross enduro to ciaśniutko, bardzo nie ma tu by pasowało na zbiorniczek, ale nie wiem jak go przymocować do tej chłodnicy. No nie mam pojęcia, powiem szczerze. No mamy teraz październik, ale wentylator podczas jazdy czy użytkowania motocykla, choć mam go bardzo krótko, nigdy się nie włączył, załączył. Raz po prostu na postoju go zostawiłem na dłużej, żeby zobaczyć właśnie, czy on w ogóle temperaturę złapie, czy pompa wody dobrze działa, czy te wszystkie w wężach góra, dół z każdej strony do każdej chłodnicy przechodzi. No bo miałem styczność, ale to z markowymi motocyklami. O zobacz, patrz, jak to możliwe z markowym, że na przykład coś było, nie wiem czy to z pompą wody, nie wiem co to było, ale że jedna chłodnica była gorąca, a druga była zimna, po prostu nie, nie mieszało tego płynu. Nie wiem co to było, bo sprzedałem tak taniej i ktoś inny się mordował z tymi motocyklami. Powiem wam, że jak sprzedawałem te markowe, to nie, to jest... Zawsze ktoś dzwonił, zawsze ktoś niezadowolony, coś mu się urwało, coś mu się popsuło. A jedź pan. I co ja będę brał odpowiedzialność za to? Takie super, hiper sprzęty mają się nie psuć, a guzik prawda. O, ładnie poszedł jakiś wariat. Przyszła mi zębatka, naprzód dwunastka, bo fabrycznie jest tutaj trzynacha. Także też pewnie jak już będzie miał motocykl troszkę więcej motogodzin, to mu założę tą dwunachę i podejrzewam, że jeszcze fajniej będzie to szło. Teraz to są takie fajne ustawienia. Powiem wam, że jak ktoś dużo lubi latać na przeloty, na szutry, no to jest naprawdę mega, bo tę paczkę, stówkę możesz naprawdę lecieć i nie wiem jakie tam są obroty, sześć tysięcy, sześć i pół tysiąca, nie chciałbym skłamać, wiem, że nie są jakieś duże, a na pewno do ponad dziesięciu tysięcy się ten silnik obrotów kręci. Maksymalny moment obrotowy ma chyba przy siedmiu tysiącach. Także jest to wysokoobrotowy silnik i ten silnik też naprawdę dopiero takie życie i kopa dostaje, jak ma z pięć tysięcy obrotów, to wtedy naprawdę się to odpycha. Ale też no super brzmi.
I wiem, że to o niczym nie świadczy, ale naprawdę ja nie miałem nigdy sprzęta, który by tak odpalał. Mam nadzieję, że tak zostanie. No to jest po prostu rewelka. Tu zamontowałem sobie takie osłony na śrubeczki. Tutaj tak samo była czarna i zginęła. To jest w ogóle fajny patent, żeby wam nie haratało buciorów, bo tutaj te śrubki bardzo często wystają, więc wystarczy taką zaślepkę sobie zamontować i to nam nie niszczy buta, zobaczcie. Nawet jak gdzieś tu weźmiemy, przyhaczymy, to nam nie zdziera butów. To samo mam z drugiej strony taką zaślepeczkę, tutaj na hamulcu, tutaj to mam jeszcze taką kolorową też, żeby tutaj jak coś to uderzyć w to, a nie w śrubę metalową. Osłonka się trzyma, czarne na razie jeszcze nie powypadały. Gaźnik, ktoś się pytał jaki tu jest. Nibi Racing N trzydzieści cztery. Nie ma jakiegoś muła motocykl. Wiadomo, że nie wiem, jeśli będziesz jechał dwadzieścia na godzinę, nie wiem, na trzecim czy na czwartym biegu, czy na piątym, dodasz mu gazu, no to on nie pojedzie, bo no nie ma tyle mocy, żeby po prostu pojechać. To jest chyba oczywiste. Ale tak jedynka, dwójka, trójka, nie wiem, piątka, jedziesz, nie wiem, sześćdziesiąt na godzinę, dodajesz cały gaz i nie muli. Linkę będę jeszcze kupował, bo tutaj no, za ciężko to chodzi. Ona jest tak w ogóle źle poprowadzona. Kupię jakąś krótszą. Bez tych regulacji spróbuję sobie taką na równo to popro-, poprowadzić. I tak niby zrobiłem luz i dużo lżej chodzi, ale powiem wam, że ja na przykład do Xmotosa X B osiemdziesiąt osiem to kupowałem linki od Jawy trzysta pięćdziesiąt, tylko tam końcówkę trzeba było zarobić i przerobić i chodziły naprawdę bardzo, ale to bardzo lekko. Nawet kiedyś kupiłem taki wichajster, do, który miał niby redukować siłę tego nacisku i sprzedałem to, bo to mówię, sama nowa linka, taka jak jest od Jawy, ona nie wiem, tam z dwanaście czy piętnaście złotych kosztuje, nawet dwa razy w sezonie ją wymienić. No bardzo fajnie to chodzi, chociaż no nie wiem jak tutaj w tym motocyklu będzie się to sprawować, ale chyba mam, nie wiem, ze trzy linki takie z-, zakupione na zapas, to będę montował. Dobra, bo tego filmu nigdy nie skończę, bo co trochę coś tam mi się przypomina. Także jak coś to będzie, to będzie w innych odcinkach, no chyba że się popsuje maszyna. Może się popsuć, o to nie jest markowy to. To może się popsuć. Markowe to się nie psują. No te co miałem to idealne nie były, ale inne to się nie psują. Na pewno. Ja tam jednak wolę wolniej sobie poprykać i mieć pieniążki w kieszeni, przeznaczyć na rodzinę, na dom, na wakacje. A zakup motocykla to jest tylko jeden wydatek, później utrzymanie. Tutaj to niedużo pali, chociaż no tu koszty utrzymania wyższe niż X B osiemdziesiąt osiem. Nawet wam powiem przykład, że tu skrzynia tysiąc trzysta złotych, do Xmotosa X B osiemdziesiąt osiem trzysta złotych. Tłok do X B osiemdziesiąt osiem można kupić poniżej stówki. Tutaj chyba dwieście pięćdziesiąt czy trzysta z tego co kojarzę na AliExpress. Chociaż trzeba byłoby dzwonić do Extreme Ride, może mają taniej. Czasami się zdarza, że w Extreme Ride mają taniej niż na AliExpress, także warto dzwonić i pytać. Aha, myślę, że w dużym stopniu się przyczyniłem do rozwoju i sprzedaży takich Chinaków i bardzo dobrze. I bardzo super, że jest ta trzysta i nie mogę się doczekać, kiedy będzie czterysta pięćdziesiąt taka chińska. Jak będzie w racjonalnych pieniądzach, to bierem. Te motocykle są w rewelacyjnej cenie. Możecie zobaczyć ten motocykl na stronie e, czeskiej Xmotos, że on chyba kosztuje, nie wiem, wkleję wam tutaj link, tak czy siak na nasze wychodzi poniżej dwudziestu albo ponad dwadzieścia tysięcy, no a u nas można za dwanaście pięćset kupić, także naprawdę, nie wiem, ktoś to prawdopodobnie ze stratą sprzedaje, albo w Czechach chcą bardziej przyciąć, jedno z dwóch. Dobra, no nie skończę tego filmu, no zobacz, Andrzeju, nie skończę tego filmu. Dobra, lecę naprawdę, bo co trochę będę coś nowego dodawał i później mi się nie chce trzydzieści minut filmiku montować. Także co, trzymajcie się, na razie.